Witam serdecznie. Oto jest kolejny odcinek z cyklu Teoria z Reksia.
Przerywamy program, aby nadać ważną informację. Kretescon dwa tysiące dwadzieścia pięć odbędzie się piętnastego listopada tego roku. Gdzie? W Poznaniu.
Aha.
No dobra, ale gdzie dokładniej?
No właśnie.
Dokładniej w hotelu Instytutu Ochrony Roślin przy ulicy Węgorska dwadzieścia. Znajduje się on tramwajem od dworca Poznań Główny.
Około dwudziestu minut.
A, a na dworzec to gdzie? Tutaj.
Start wydarzenia o godzinie dziewiątej. Czego można się spodziewać? Panel z twórcami, konkursy, prelekcje, koncert, a co najważniejsze, możliwość spotkania się z innymi fanami przygód Reksia.
A jak dla mnie bomba! <laughs> Właśnie czegoś takiego się spodziewałem.
Kiedy można kupić bilet? Już, teraz, w tym momencie. Cena sześćdziesiąt złotych. Czy to dużo, czy to mało? Jeden kreton powie tak, a drugi powie nie. Zaproszeni są wszyscy. Tak, ty też, Wojtek. Widzę cię, Wojtek. Dodatkowo osoby do lat dwunastu nie potrzebują biletu. Wystarczy, że przyjdą z dorosłym opiekunem, który sam oczywiście musi mieć ważny bilet. A na konwent zostaną wpuszczeni bezpłatnie.
Gratis, czyli za darmo.
Bilety dostępne są na stronie Ekobilet, link w opisie.
Ciekawe, czy taka reklama na kogoś działa.
Na mnie, na mnie, na mnie to, na mnie działa.
Podczas tej rozmowy ja kupiłem już trzy.
Po więcej informacji o konwencie zapraszamy na fanpage Kretesconu, na wydarzenie na Facebooku lub na stronę internetową kretes myślnik kon kropka p l. To co, mamy nadzieję, że wpadniesz.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Koniec ważnego komunikatu.
Na tę chwilę się żegnam, pozdrawiam wszystkich gorąco i do usłyszenia niebawem.